Skończył się dzień. Kładzie się spać August Cezar, zmęczony od nadmiaru poezji i wina. Zadowolony, że sprawy jego potężnego imperium niezmiennie idą dobrze. Niedawno kazał przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Dowie się więc dokładnie, ilu ma poddanych. Potwierdzi się, jaki jest wielki. Po drugiej stronie Wielkiego Morza słońce zachodzi wcześniej. Kładzie się spać król Herod. Cieszy się, że już za życia nazywają go wielkim. Jest szczęśliwy, że nikt i nic nie zagraża jego panowaniu. Kto by zresztą śmiał? Przed snem z balkonu swego pałacu zerknął jeszcze w niebo, ależ rozgwieżdżone. Kiedyś chciał poznać tajniki astrologii, żeby móc czytać w gwiazdach. Potem to zostawił. Wolał zająć się architekturą i budownictwem. Jest w tym naprawdę dobry. Jest dumny z wybudowania Cezarei i swoich pałaców i z tego, że rozbudował Żydom tę świątynię. Wiedział, że Żydzi go nienawidzą. W końcu był Idumejczykiem, dla nich obcym. Ale może dzięki tej świątyni, pięknej teraz jak za Salomona, będą nienawidzić go mniej. A gwiazdy? Od nich ma astrologów, magów i uczonych. Niech mu tłumaczą tajemnice nieba. Kładą się spać też w Betlejem. Uszczęśliwieni wielkim utargiem, Cezar nie mógł wymyśleć niczego lepszego niż ten spis. Od dawna brakuje miejsc. Przyjmują tylko bogatych. Pieniądz zawsze ma pierwszeństwo. Inni niech śpią pod gołym niebem. Jest przecież taka ciepła noc. Ciepła i cicha. W jednej z grot znalazł dla nich schronienie. Nie śpi. Tak do końca nie wie, o co chodzi. Ona taka milcząca, milcząca i spokojna. Kocha ją bardzo. Wie na pewno, że go nie zdradziła, że nie miała innego mężczyzny. Nie byłaby w stanie. Jest na to za uczciwa i za dobra. Ale wie też, że nie on jest ojcem tego dziecka. Miał ten dziwny sen, żeby jej nie odsyłał, że to dziecko poczęło się z Ducha Świętego. Gdy się obudził, jakoś wewnętrznie wiedział, że sen mówił prawdę. No ale kto to jest Duch Święty? Czy to sam Adonaj?
Bał się, że to się stanie w drodze, gdy będą daleko od domu. Początkowo planował pójść do Zachariasza i Elżbiety. To w końcu niedaleko stąd. Elżbieta też niedawno urodziła. Mogłaby pomóc. Ale teraz już wie, że nie zdąży. Na wszelki wypadek przed wyjściem z Nazaretu zapytał siostrę, jak to się robi, gdy rodzi się dziecko. Siostra tyle razy rodziła. Jak przytrzymać, jak wyjmować, jak odciąć. Trzęsą mu się ręce. Serce wali jak obłąkane. Przygotował wodę, rozpalił ogień, rozłożył pieluszki, które przezornie zabrali ze sobą. Jest jakieś pudło, chyba żłób dla zwierząt. Tu go położy. Go, bo wie, że to będzie chłopiec, sen mu powiedział. Powiedział mu też, jakie ma dać mu imię. Jezus. Ładnie. Każde imię coś znaczy. Jego na przykład znaczy niech Bóg przysparza. A Jezus znaczy Bóg jest błogosławieństwem. Sen mu powiedział, On zbawi lud swój od jego grzechów. Ale on i tak nic z tego nie rozumie. Nie, na pewno nie zaśnie tej nocy. Chyba się zaczyna. Nikogo nie ma obok. A on czuje się taki mały. Zapadła noc. Jedna z najdłuższych w roku. Znów bezśnieżna. Pozasłaniano już kotary w domach prezydenta i premiera, prezesa i wszelkich możliwych przewodniczących. Pozamykano sklepy i galerie. Niedawno dopiero wyszli stamtąd ostatni kupujący. Utarg, jak zawsze, w te dni był dobry. Nadspodziewanie dobry. Nikt tej nocy nie jest przeciw nikomu. Większość poszła już spać. Umęczona gotowaniem i sprzątaniem, pakowaniem prezentów i ich odpakowywaniem, wysyłaniem świątecznych kartek i es em esów oraz ich odbieraniem. Można się tym wszystkim umęczyć. Nie śpią tylko niektórzy. Przyszli, aby uczcić tego chłopca, który się narodził tamtej nocy, oraz jego milczącą matkę i opiekuna, któremu trzęsły się wtedy ręce i serce waliło jak obłąkane. Czczą ich, nie Augusta Cezara, ani króla Heroda. Czczą ich. Choć od tamtej nocy minęło już tyle tysięcy nocy. Wtedy nikogo nie było obok, a dziś na świecie są tłumy. Więc sen miał jednak rację.
Czcimy ich i my, bracia i siostry. Nie śpimy, by znów wyznać i ucieszyć się prawdą naszej wiary, że Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Że Bóg tak bardzo zakochał się w człowieku, że sam stał się człowiekiem. Nie jest Zeusem, który się przebrał za byka, by porwać Europę. Nie jest Harrym Potterem z czarodziejskim eliksirem niewidzialności. Nie. On, Bóg, stał się człowiekiem. Nie przebrał się za człowieka, ale stał się człowiekiem. Nie jest Bogiem, który udaje człowieka, ani nie jest człowiekiem, który udaje Boga. Jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem w jednej osobie. Ty łączysz w jednej osobie dwie natury równe sobie. Jakaż mądrość polskich kolęd. Choć umysł tego nie ogarnia, widzi w tym sprzeczność. No bo jak Bóg to nie człowiek, a jak człowiek to nie Bóg. Ale tak właśnie wierzymy i jesteśmy tym wstrząśnięci. Tym razem świętujemy rocznicę Jego narodzin w roku wielkiego jubileuszu, który ma hasło Pielgrzymi Nadziei. I to się wszystko tak ładnie łączy w tajemnicy Bożego Narodzenia. Bo w Bożym Narodzeniu odkrywamy nadzieję. Bo w Bożym Narodzeniu nadzieja stała się ciałem. Możemy ją oglądać, możemy ją słyszeć, możemy jej szczególnie intensywnie doświadczać. Zauważył to już święty Augustyn, mówiąc: czy mogło być większe miłosierdzie dla nas nieszczęsnych od tego, które sprawiło, że Stwórca nieba zstąpił z nieba i Stwórca ziemi przybrał śmiertelne ciało? Bóg nie jest przede wszystkim absolutną potęgą, ale absolutnym miłosierdziem. A Jego władza nie przejawia się w zachowywaniu dla siebie tego, co mu się należy, ale przeciwnie, w porzuceniu tego. Tak, bracia i siostry, wcielenie Chrystusa to wielki przejaw nadziei i dar Bożego miłosierdzia. I to dar ofiarowany nam wszystkim. On przychodzi do wszystkich. Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom, powiedział nam przed chwilą święty Paweł.
Ten, który kiedyś powie: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, najpierw sam przychodzi do wszystkich, zwłaszcza do utrudzonych i obciążonych. W tym roku jubileuszowym szczególnie to doceńmy i szczególnie się tym ucieszmy, że Chrystus Pan przychodzi do świętych i do świątobliwych, do pobożnych i do porządnych, do modlących się i do uczęszczających, do tych, co są blisko i bardzo blisko, ale przychodzi też do tych, co są znacznie dalej, do niewierzących i niedowierzających, do rozwiedzionych, co się na nowo związali, i do rodziców, co mają dzieci z in vitro, do par spod jednego dachu, do alkoholików anonimowych i jawnych i do umęczonych szwindlami, do tych, co zdradzili i do tych, co zawiedli, do mnie i do ciebie. Przychodzi do wszystkich. Nikogo nie skreśla. Nie, nie mówi każdemu, że żyje dobrze, nie przyklepuje i nie aprobuje ludzkiego grzechu, ale też nikogo nie skreśla. Czeka, aż każdy go w końcu zauważy i przyjmie. I powie: Jezu, ufam Tobie. Wierzę, w niejednej ludzkiej historii zdarzy się to dopiero w godzinie konania, że niektórzy dopiero wtedy ujrzą to wielkie światło Boga. Dopiero wtedy szczerze się nim ucieszą, jak żniwiarze cieszą się we żniwa, a złodzieje przy podziale łupu. Przepraszam za to porównanie, ale to prorok Izajasz z dzisiejszego pierwszego czytania. On czeka, bo jest Bogiem łaski i wielkiego miłosierdzia, a Jego miłość jest cierpliwa. Ależ się kiedyś oburzą nienaganni we własnych oczach faryzeusze. On jada wspólnie z celnikami i grzesznikami. A on powie spokojnie: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Przyszedłem szukać i ocalić to, co zginęło. Bo nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, co się źle mają. Bracia i siostry, ludzie nieskreśleni przez Boga, śpiewajcie Panu pieśń nową, jak nas do tego zachęca dzisiejszy psalmista. Śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Każdego dnia głoście Jego zbawienie.
Ale niech ten śpiew nie będzie jedynie zanoszony wargami. Niech przemieni się w czyn, w konkretny czyn nadziei. Bądźmy nadziejodajni. Od tych, którzy będą w stanie przekazać przyszłym pokoleniom nadzieję, zależy przyszłość świata, powie Sobór Watykański drugi. Ciekawe i piękne zdanie. Przyszłość świata nie zależy przede wszystkim od polityków, strategów, generałów i potentatów finansowych. Zależy przede wszystkim od nadziejodajnych. Papież Franciszek w bulli na ten rok święty napisał, że nadzieja rodzi się z miłości i opiera się na miłości, która wypływa z serca Jezusa przebitego na krzyżu. Zacznijmy od tego, że my też nikogo nie skreślimy, a zwłaszcza nie skreślimy definitywnie. Nikogo w ojczyźnie. W Polsce wciąż wilk nie może zamieszkać wraz z barankiem, ani pantera z koźlęciem, jak wieki temu zapowiadał Izajasz. Wciąż nie ma wspólnoty ponad różnicami i jedności ponad podziałami. A z jednej i z drugiej strony są przecież chrześcijanie. Nie skreślajmy nikogo w Kościele. Niech każdy praktykuje swoją katolicką wiarę, tak jak ma na to ochotę i jak podpowiada mu to Duch Święty. Jeśli masz inną duchowość niż ja, to dobrze, rozwijaj ją, ale i mnie pozwól rozwijać moją, skoro pozwala mi na to Kościół, który jest powszechny. Nie skreślajmy nikogo w naszych rodzinach. To co, że twój syn nie myśli tak jak ty? Jest twoim synem, a nie twoim klonem. To co, że twoja córka wybrała inaczej niż ty? Jest twoją córką, a nie tobą. Wie ksiądz, jak ja nienawidzę Wigilii? Głównie z powodu życzeń składanych mi przez ojca. No to życzę ci, żebyś się w tym nowym roku wreszcie poprawił. I nigdy przy tym na mnie nie patrzył. Tym sposobem nawet w Wigilię udało mi się dać mi do zrozumienia, że jestem zły.
Nie skreślajmy nikogo. Przeciwnie, podnośmy. Tak mi się podoba ta definicja nadziei od papieża Benedykta, że nadzieja to jest wiara, że jeszcze mogę przeżyć miłość. Nadzieja to jest wiara, że jeszcze mogę przeżyć miłość. Ten Jezus malusieńki, co na razie leży wśród stajenki, nie tylko sam się podniesie, ale będzie podnosił innych, zwłaszcza marnotrawnych i marnotrawne. A wszystko po to, by dać nam nadzieję, czyli przywrócić wiarę w to, że jeszcze spotka nas miłość. Nie jestem godzien nazywać się Twoim synem, uczyń mnie choćby jednym z najemników. Nie, Ty jesteś moim synem. Przynieście szybko, szybko, bez ociągania, najlepszą szatę, najlepszą, nie byle jaką. Zabijcie utuczone ciele, utuczone, nie jakieś herlawe. Będziemy ucztować i bawić się, bo to dziecko moje było umarłe, a znów żyje. Nauczycielu, w prawie Mojżesz kazał nam takie kamienować, a ty co mówisz? Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamień. Niewiasto, nikt cię nie potępił. Nikt, Panie. I ja cię nie potępiam. Ale idź i od tej pory już nie grzesz. Nie znam tego człowieka, nie znam tego człowieka, nie znam tego człowieka. Piotrze, miłujesz mnie więcej, aniżeli ci? Ileż jest w Ewangelii takich scen nadziei. Więcej, cała Ewangelia jest nadziejodajna. Przywraca nam wiarę, że jeszcze spotka nas miłość. Kochani, wzbudzajmy w innych nadzieję. Stawiajmy przy innych plus. Dodawajmy im wartości. Nie odbierajmy jej. Podnośmy ludzi w górę, nie dołujmy i nie skreślajmy. Niech nie tylko w tym roku jubileuszowym, ale zwłaszcza w tym roku jubileuszowym nasze serca będą podobne do Najświętszego Serca Jezusa, które jest śliczną bramą miłosierdzia i źródłem nadziei. Ryszard Kapuściński powiedział kiedyś: ostatecznie to świadczy za lub przeciw człowiekowi, czy dostrzega obok siebie innych i czy inni wokół niego podnoszą się, czy upadają.
To będzie świadczyło o nas, za nami lub przeciw nam. Czy my zobaczymy innych obok siebie? I co się z nimi stanie pod naszym wpływem? Urosną czy upadną? Oby zaświadczyło dobrze. Minęła noc. August Cezar wstał. Nic nie zmąciło jego głębokiego snu. W Rzymie od rana uliczny jazgot. Wiadomo, stolica imperium. Myjąc twarz, bardziej przyjrzał się sobie w tafli czystej wody. Tak, wygląda na wielkiego imperatora. Postanowił, że od dzisiaj będzie bardziej zwracał uwagę, by mówiono do niego boski. Właśnie tak, boski August. Minęła noc. Nie chciało mu się wyjść z wygodnego łoża, nie spał dobrze. W nocy bardzo bolał go brzuch. Miał tak od dawna, ale ostatnio ból się nasilił. Pomyślał, że pojedzie dziś nad słone morze. To tak blisko od miasta, a te morskie wody, jak mówili lekarze, są bardzo zdrowodajne. Morze, morze pomoże. Spojrzał w niebo. Jak zwykle było głęboko błękitne i bezchmurne. Słońce już paliło. Zdawało mu się, że obok słońca spostrzegł błyszczącą gwiazdę. Dziwne. Przecież jest taki jasny dzień. Pewnie mu się przywidziało. To przez to niewyspanie. Minęła noc. Tak się cieszył, że wszystko poszło dobrze. Zrobił, jak mu powiedziała siostra. Potem przyszły kobiety, które zawołali pasterze. Pomogły. Naznosiły jedzenia i ubrań. Ależ to wspaniali i prości ludzie. Przybiegli krótko po tym, jak się narodził. Mówili, że obudziły ich jakieś zjawy. Usłyszeli, że mają tu przyjść. Bo dziś narodził się Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. Więc przybiegli czym prędzej. Jakie to wszystko tajemnicze. Pasterze już poszli. Miriam i mały śpią teraz spokojnie i słodko. On nie będzie jeszcze spał. Będzie czuwał. Za kilka dni trzeba pójść chłopca obrzezać i nadać mu imię. Zgodnie z tym, co powiedział sen, mały będzie się nazywał Jezus. Ładnie, bardzo ładnie.